Słyszę, wy, którzy cierpieliście i którzy wciąż cierpicie. Czas się kończy. Uuu. Nadszedł kres wszystkiego. Złóżcie swój umysł w mym sercu. Odpocznijcie.
Świetnie.
Bogom niech będą dzięki, że nam ciebie zesłali. Udało ci się pokonać bestię, niech bogowie mają cię w swej opiece.
Och jej!
Jest, potrafię też zatańczyć na ostrzu noża.
Co tylko chcesz.
Czego jestem szybki jak błyskawica.
What? What's the point?
Tylko poproś, skoro tak mówisz. Hmm? Czekam. Oczywiście.
Ty tam, gdzie idzie Mińsk, zło schodzi z drogi.
Uklęknij i wyznaj swoje grzechy.
Tak, jeśli tego chcesz.
Wracajcie! Niewidzące oko zginęło, ale nie wszystko stracone!
You're about to bite off more than you can chew.
Oh.
Tak?
Nie!
Straciłam. Jestem szybsza niż Ciktika szybko.
Czego tylko pragniesz.
Miecz, nabij mi się na miecz, nikczemniku, póki możesz, bo ja taki dobry nie będę.
A quest
There's more where that came from.
Nie mają wiary w siebie.
Niewiernemu! Śmierć niewiernemu!
Czekam.
Niewiernemu!
Świetnie.
Śmierć niewiernemu!
It's what for?
Niewiernemu! Niewiernemu!
Zabij, zabij szybko, zanim ucieknie.
Będę się starała ze wszystkich. Zrobię to.
Śmierć niewiernemu!
Yoshimo się zgadza.
Śmierć niewiernemu! Śmierć niewiernemu!
Tak? Tylko poproś.
Śmierć niewiernemu!
To nie w porządku!
This will not end well.
Strach jest dla tych, co nie mają wiary w siebie.
Śmierć niewiernemu!
Czegóż chcesz?
Uklęknij i wyz... Śmierć niewiernemu!
Powiedz mi o tym.
Zasługujesz tylko na śmierć.
Nic do tego.
Śmierć niewiernemu!
Give up. It's hopeless.
Hmm, świetnie. Co tylko chcesz. Skoro tak mówisz.
Yes?
Oczywiście.
Witam cię z otwartymi ramionami.
Mi żyj od miecza!
Powracacie.
Żyj długo i szczęśliwie!
Wierzę, że przynosicie dobre wieści. Odnaleźliście wyznawców tego kultu? Czy można im wierzyć?
Jestem taka szczęśliwa, że podróżuję z tobą. Nigdy nie myślałam, że będziemy dokonywać tak wspaniałych czynów.
Czekam, jeśli tego chcesz. Czego tylko pragniesz.
Wszyscy jesteśmy bohatery! Ty i Bu i ja! Chomiki i łowcy z wszystkich krajów, radujcie się!
Nic do tego.
Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę.
Świetnie.
Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę.
Czegóż chcesz? Tak, powiedz mi o tym.
Tak? Chcesz mi o czymś donieść? Wspaniale! Statek już czeka. Powodzenia! Mam nadzieję, że wszyscy znajdziemy to, czego szukamy.
Obudź się, dziecko. Czas na kolejny test.
Proszę, nie wytrzymam tego.
Cierpliwości, Imoen. Wkrótce wszystko się skończy.
Nie! Nie rób tego! Nie chcę umierać!
Cicho, psie! Istniejesz tylko po to, by zginąć z mojej ręki. Jesteś prawie dla niej gotowa, Imoen.
Ten statek zabierze cię na wyspę. Twoja sakiewka była wystarczająco pękata, aby uspokoić wszelkie obawy załogi.
Choć cisza znaczy ponoć więcej od słów. Moi ludzie nic sobie z tego nie robią. Sam raczej ich zachęcam do tego, żeby się radowali.
Przyzwyczajenia członków załogi to twoja sprawa, kapitanie. Przynajmniej do czasu, dopóki będą się dobrze spisywać i dostarczą moich ludzi na czas.
Dzisiejszego wieczoru nie musisz się niczego bać. Wiele razy pływałem po tym morzu i nie przewiduję żadnych problemów.
Aran Linvail okazał się godny zaufania. Wkrótce wypływacie w rejs z ekscentrycznym Saemonem Havarianem u steru. Podróż jest spokojna. Jeśli waszym kursem płyną inne statki, to na pewno utrzymują bezpieczną odległość. Odpoczywasz w spokoju. Wkrótce na horyzoncie pojawia się okazała wyspa. Wyglądałaby dość przyjemnie, gdyby nie rozciągający się nad nią ponury cień. Przytułek czarowięzy wychyla się z nad urwiska.
Jesteśmy na miejscu. I to w samą porę. Gratulacje dla całej załogi i dla naszych gości za to, że tak wspaniale dotrzymali nam towarzystwa.
Mm.